Cześć, z tej strony Grzesiek z kanału Jak tu cicho. Chciałbym zachęcić Cię do regularnego wspierania naszego kanału w serwisie YouTube, tak abyśmy mogli nieprzerwanie tworzyć dla Ciebie materiały jak najwyższej jakości. W ramach naszego podziękowania otrzymasz ekskluzywne funkcje i dodatki, takie jak dostęp do nowych materiałów o tydzień wcześniej niż wszyscy, a także możliwość słuchania nowych medytacji w wersji bez muzyki, tak aby jeszcze lepiej móc się wyciszyć i skupić na mocy wypowiadanych słów. Aby zacząć nas wspierać, po prostu kliknij widoczny na ekranie przycisk Wesprzyj lub w link umieszczony w opisie medytacji, a tam znajdziesz już wszystkie niezbędne informacje. I na koniec dziękuję Ci, że z nami jesteś i współtworzysz to wartościowe miejsce w internecie. Dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia.